Witajcie, kochani. Chciałam się podzielić z wami tą radością. Ile mi daje radości słuchanie radia chrześcijańskiego. Wspaniała muzyka, budująca modlitwa, dużo radości, spokoju, nadziei. I po prostu jestem bardzo zadowolona z tego powodu, że powstało takie radio chrześcijańskie, z którego naprawdę można dużo czerpać i dużo, dużo po prostu w swoim życiu takich przemyśleń przez tą modlitwę i w ogóle najwspanialsze radio, którego mogę słuchać na okrągło, na okrągło. Także polecam, kochani, każdemu, bo to naprawdę sami się przekonacie, jakie to jest wyjątkowe radio. Pozdrawiam serdecznie.